Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary, Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra teraz ten tego C O, nie no to gdzie są no ci dwaj no ci żołnierze co mi uciekli, no gdzie oni teraz są to ja nie wiem, ale dobra no to dobra teraz, co nie no to może ten tego idziemy ten no teraz, co nie no to dobra teraz, co nie no to dobra teraz, co nie no to ten tego no to chodźmy tam wy żołnierze tutaj sobie poczekajcie co nie, a ja ten no idę ten no teraz iść poszukać tych no. Tych no tych dwóch co mi uciekli co nie no to jak to będzie no to niech tak to teraz będzie co nie no to wy. Żołnierze tutaj słyszycie mnie to wy sobie ten no tutaj poczekajcie, a ja idę szukać tych dwóch zbiegów, co nie no to to ten tego poczekajcie sobie tutaj, a ja idę wam pomóc tym no tych dwóch poszukać, co nie no to tyle w temacie, co nie no to okej dobrze, co nie no to ja stąd idę, co nie no to okej dobra, co nie no to okej.
No to dobra, o już widzę tych no dwóch uciekinierów, co nie no to nas tu by było więcej, co nie no to ten tego C O nie no to koniec teraz gadania, idę po tych no dwóch gnojów, co tam się dzieje, co nie no to ten tego no to koniec teraz gadania, a czas na iść tam no po nich, co nie no to ten tego no to koniec teraz gadania, idę ich wziąć i ukarać, co nie no to tam no tam idę ich ukarać, co nie no to ja tamten no muszę tam po nich iść, co nie no to ten tego no to teraz może idę po nich i muszę ich ukarać. Co nie no to teraz idę tam po nich, co nie no to co ja tam miałem zrobić, oto już wiem, co nie no to co ja tam miałem zrobić, oto już wiem, idę po nich, muszę ten no z nimi poważnie porozmawiać, co nie no to idę teraz z nimi poważnie porozmawiać, co nie no to tyle w temacie, co nie no to okej, no to okej. O no to dzień dobry panie szefie, co nie no to dzień dobry ten no dzisiaj, co nieco pan ten no tutaj robi, niech pan mi to powie, co nie, bo ja nie wiem. Co ja tam mam ten no dalej robić, ale tak miło jest mi ten tego teraz pana poznać, co nie no to teraz koniec gadania, a co pana tutaj sprowadza w tym no naszym tragicznym bromansie, niech pan mi to powie, co nie no to teraz koniec gadania, a czas tutaj coś zrobić, no to co tam mam powiedzieć, oto już wiem. Muszę iść ten no po to no co tam mam, o wiem, dołączyć z powrotem do batalionu, co nie no to ja tam no tam idę po te no dalsze wygrane, co nie no to teraz. Koniec gadania, a idę słuchać pana panie szefie, co nie no to okej, niech tak to teraz będzie, co nie no to okej.
No to dobra teraz co nie no to teraz dobra co nie no to już my tam dołączamy do tego no batalionu co nie no to ja was bardzo przepraszam za to, że nie mogłem dołączyć do tej no wojny, ale musiałem iść poszukać mojego przyjaciela, oj to znaczy też i brata, bo my jesteśmy ze sobą spokrewnieni, co nie. No to co ja tam miałem zrobić, o to już wiem co nie no to ja go tam no szukałem co nie no to właśnie tak ja go tam miałem co nie no to ten tego no to. Koniec teraz gadania co nie no to co ja tam miałem zrobić, o to już wiem co nie no to ja szukałem tylko moich kumpli, a raczej kumpla co nie no to ten. Tego no to ja tam no tam już tam idę co nie no to teraz koniec gadania, a czas na dołączenie do naszego batalionu co nie szefie no to idziemy my to tam zrobić co nie no to okej no to okej.
Ach, co z was za debile, co nieco z was za debile, co nieco z was za debile, przez was prawie byśmy przegrali tą no wojnę o Berlin, co nie, bo my musimy iść ten no powalczyć teraz, co nie no to koniec ten tego teraz gadania, co nie no to co ja z wami wy debile mam zrobić, no mi to powiedzcie, co nie wy debile i kretyni, co nie no to dobra A H H, no to dobra, co ja z wami mam dzisiaj zrobić, to ja nie wiem co nie no to koniec ten tego teraz gadania, za karę dostaniecie wy dwaj w pierdol, ale i tak daruję wam. Życie nam jest potrzebne, jak najwięcej ludzkich żyć do wojny o Berlin, co nie no to koniec teraz kurwa gadania, a idę wam w tym no pomóc, co nie, bo bitwa o Berlin powoli kończą nam się żołnierze, a reszta Armii Czerwonej jest dość daleko stąd, co nie no to więc ja wam daruję życie, a teraz wy kurwy biegać aż do Reichstagu, co nie no to tyle w temacie, co nie no to okej.
No to dobra, no i właśnie tak kapitan tego oddziału, co nie, no i właśnie tak kapitan oddziału poszedł ukarać tych no tych dwóch żołnierzy za to, że uciekli od wojny zamiast walczyć, ale on im darował życie, bo podczas wojny ci dwaj mogą przeszalić szale zwycięstwa, co nie, no to dobra teraz, co nie, no. To ten tego no to ten tego no to koniec teraz gadania, a czas zakończyć ten no ten no odcinek, co nie, no to papa do następnego odcinka, co nie, no to pa. Pa do następnego odcinka, no to do widzenia, co nie, no to do widzenia, co nie, no to elo papa do następnego odcinka, no to papa cześć do następnego odcinka, co nie, no to papa do następnego, no to papa, no to elo, no to elo.